Stała się zła rzecz. Wojan jest głupi. Znaczy nie, że go nie lubił, ale on usunął... Zmienił na Wojanowicach to. I teraz nie ma waszej działki. Trzeba zrobić nową. Już bez przywitania, bo mam tu gdzieś. Dobra, survival. Dawaj tą czwartą. Na tej czwartej będzie nowa wioska dla was. Subskrybujcie dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął i zostawicie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów.
Jak nazywamy działkę? O.
Chyba widzowie, nie?
Dobra, tylko...
O, klucz.
Lepiej użytknijmy sobie, co? Nie to, żebym coś sugerował, ale wiesz, no.
Czy ty mnie właśnie uderzyłeś?
Tak, ale z miecza.
Czekaj, ukośnik spawn napisz. Spawn.
Kurde. A zapomniałem, że ja mam czat włączony.
A mi właśnie wyleciały nogawice. To je do chesta wsadzę.
A, W, N. Kurde, kliknij tego caps locka. Caps lock.
Schematy.
Ukośnik S, P, A, W, N. My to mamy 3 gdzie? Dobra, ja serio wszystko wywalam. Jak będzie ktoś chciał coś
Nie! Nie wywalaj! Mam lepszy pomysł. Tepnij się do domku ptyka. Ptyka.
Psyka?
Ptyka.
Dobra, temat. O, jest.
Dzień dobry.
Temat.
I mam taki plan.
Czekaj, ukośnik G, J, I, A, L,
Nie tepaj się na działki!
działka, Z, A, L, U, T, działka zalów, w... A nie, to może będzie działka wolne miejsce.
Ale stary, jeszcze nie! Musimy itemki se usunąć.
To nie proszę, na strefę PvP.
Na strefę PvP i dawaj do tej dziury wielkiej.
No i przy okazji ja się trochę poobijam.
Co?
Ja nic.
I teraz napisz ukośnik kit.
Ukośnik K, I, T, kurde.
Dobra, ja już mam ten.
I,
Ukośnik. Działka.
Gracza. Nie. My już mamy dom.
Naprawdę! Działka na wodzie.
No bez jaj, gorzej chyba być nie mogło, no.
Tepam się na inną. Jest w lesie. W lesie. Ale nie, też głupia.
Nie działka w lesie? To nie działka w lesie?
Nie, nie. Ej, znowu mnie tepnęło do tej działki w lesie.
Widzowie, zapomnieliśmy powiedzieć, ale to już nerwów. Zostawcie łapkę w górę
Wiesz, że ja to powiedziałem wcześniej. Stary, tepaj się po różnych działkach. Nie, ja chcę taką, która będzie na lądzie, osiema.
Serwer.
Naprawdę. Naprawdę. O, a nie, bo to jest po prostu blisko lądu. Stary, musi być taka centralnie na lądzie. Naprawdę. Ej, stary, jesteśmy na tej działce, na której byłem.
Musisz szukać ponieważ ja serial Beka tu szukaj. A ja sobie wezmę grody, sobie wezmę jakieś. Albo tam tego szukaj, bo to ma więcej tego bardzo ode mnie.
Dobra, widzowie, chyba zaraz, dosłownie.
Coś trafię.
A ja chyba zaraz dosłownie.
Bloki redstone'a!
<gasps> Mam działkę i to przy wiosce.
Dawaj, zakładaj!
Działka Z A L O Z. Założyłem!
Dałem się.
Stary, tepnij się na działkę, widzowie.
Z, A, L, 2, B, I. Ej, bo ja nie mam.
No bo musisz ręcznie pisać.
2, Z, I, W, O, I, E.
Aha. Mamy...
Co tu się właśnie...
Dlaczego dałeś to w tym miejscu? Syr, dlaczego dałeś to w tym miejscu? Ej, Syr, daj mi operatora, żebym mógł niszczyć.
Nie mogę ci nadal jeszcze dać operatora. Najpierw to siema! Zapomniałem, że cię uderzyć nie mogę.
No, siema, siema.
Dobra, ukośnik.
Ty, a wymienimy się zbrojkami, bo ja mam taką.
Nie.
Ej, no ej.
Dodaj. Willing Mist.
Dodaj 54, już nie musisz mianować zastępcy, tylko po prostu nie dodaj, nie?
Ale dodałem cię, chłopie, i teraz musisz zaakceptować.
A, tylko A, T, A, D, W, I, Działka, A, A, P, N, L, K, K, E, T, T, W, I, Z, O, W, I, E.
Dzialka akcept. Ale nie, bez nazwy! Bez nazwy!
Bez nazwy?
No, bez nazwy, bo ci nie uzna.
Enter. Nie mogę. Czekaj, a wy...
Czekaj, ja wpiszę ukośnik dzialka spacja W. Ja sprawdzam aktualnie, jak to się robi. Dzialka dol... A! Musisz napisać dzialka dolacz. Teraz dolacz i nazwa działki. Czyli jedyne, o czym się pomyliliśmy, to akcept.
Dolacz, W, I, Z, O, W, I, E. Ej, nie, widzowie będą pewnie taki zadowoleni, nie? Jeszcze może go kiedyś dodamy na tą działkę.
Ej, a pamiętasz tamtą
Ej, a dodajemy widzów na działkę?
No oczywiście, jak będziemy widzowie tutaj grać, to oczywiście dodamy was, nie? Co z tego, że wtedy też tak mówiliśmy i nie wbijaliśmy przez cały czas, nawet nie gadaliśmy o tym.
Nie, nie, nie. Tym razem to nawet ja was dodam, widzowie, jeżeli Mikołaj nie będzie chciał was dodać.
Ale wiesz, chłopie, że...
Ej, bo mamy problem! Przy tym domku, gdzie ja tutaj stoję, to już na spotkach jest koniec działki. Więc powinieneś to zrobić w dobrym obrębie. Znaczy, to chyba zrobiliśmy trochę w złym obrębie.
No niby wiem, ale przynajmniej kawałek mamy, nie?
No, przynajmniej kawałek, nie? Nie za dużo, ale mamy, nie?
Zawsze coś.
A i widzowie, ten kto mnie zabije, ten jest beban. Tak samo z Mikołajem.
Ale wiesz, że na tej działce nie możemy siebie wybijać?
Ale wiem, jak na przykład ja będę poza działką, o to mi chodzi.
A, ale jak ich dodamy, to nie będą mogli nas zabić. Mam łóżko.
No, fakty. Ja bo to jest wiedza.
Ja kradnę pochodnie.
Tylko weź to w ogóle stary wrzuć, bo jeżeli to się nie wrzuci, no to...
Nie, no gdzie? Na razie to jeszcze czasu jest.
Tylko co jak to się stary nie wrzuci?
15 minut można nagrywać. Naprawdę? Naprawdę?
Jednak motyka się stary do czegoś przydaje, nie? Nie wiem, kto to mówi.
Do czego?
Do zbierania liści i siana.
Farmę robisz?
Nie, do czego to można się pozbierać?
Farmę robisz? A, no ta. Ej, dawaj, zbieramy nasiona i robimy farmę przy wodzie.
Tu jest woda.
Ale nie w tym miejscu.
Dlaczego nie trzy?
Albo w sumie to nawet może być.
Ile masz?
Zależyło trochę. Powtórz.
Ile masz nasion?
Już wszystkie.
O.
Ej, szczerze, to z tą wioską się stały takie błędy, że ja to się zastanawiam, czy przypadkiem Wojan tu nie był, albo ktoś z adminów nie zrobił place struktur.
Trzymaj.
No dzięki. I oczywiście wszystkich...
Nie, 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 jak to się stary nie wrzuci, to na serio się załamię.
Stary, nie wrzuci się, jak będzie mega długie.
O, tylko lawa. I dobrze, że na działce w ogóle się nie zrobi.
No. Ej, lawa.
Bo my na drugich Tojtowicach, to my jesteśmy stary nieśmiertelni, nie?
Na drugich Wojanowicach to my jesteśmy śmiertelni, jeżeli wyjdziemy sobie ze swojej działki.
W sensie nie jesteśmy nieśmiertelni, tylko ja mam ten, jestem najbogatszy w wiatrze, nie?
A, no, to jest prawda. Że piszcie, jeżeli chcecie, żeby Kamil mi oddał swoje wszystkie itemy stamtąd, nie? Piszcie, widzowie.
O nie, <laughs> tego nawet nie zrobię.
Piszcie, widzowie, piszcie w komentarzu: Kamil, oddaj Mikołajowi wszystkie swoje itemki.
Powiem ci, że się nie doczekasz.
Widzowie, piszcie! Musi być 10 komentarzy, żeby się zgodził. A oczywiście ta...
Ty zrób se gamma, zrób se gamma.
Ej, właśnie, ukośnik gamma.
Bo będziesz mógł pochodni potrzebować, nie?
Ukośnik gamma. Tak, ukośnik gamma daje na nieskończoność noktowizję.
A to jest taka jedna informacja, którą zauważyliśmy, że są sobotę. Będą czyli legendarne klucze od 10 do 20 co godzina.
No, ale jutro będą.
No ale jutro będzie tak. Więc jeżeli ktoś nagrywa ten odcinek, a będzie go ogląda w sobotę, to no. Wbijajcie szybko na Plejkowice, póki możecie. Tylko o 10.
Od 10 do 20.
A, i dajcie w ogóle znaka, jeżeli chcecie Bedwarsy.
Ej, no, ej, w ogóle poczekajcie chwilę, bo ja sprawdzę, czy w ogóle jakikolwiek film z Bedwarsa, ej. Wszystkie filmy z Bedwarsami, ani jeden się nie wgrał, nie? A nagrywaliśmy ich tyle, nie?
Nie, nie gadaj, że ani jeden się nie wgrał na YouTube'a.
No, ani jeden.
No serio?
Dobra, taka forma na razie nam styknie.
Ja, jeżeli ten tym bardziej się nie wgra.
Jak będzie dobra, widzowie, my tutaj już sobie poogarniamy, porobimy rzeczy. Ja jestem głupi, właśnie ściąłem drzewo, tymczasem mam stack desek w EQ. Widzowie, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, oczywiście pamiętacie co robić, pamiętacie. Więc to było na tyle. Nara!